Witam serdecznie, z tej strony Przemek, kanał Robimy Sushi. Trzecia część filmu dotycząca mojego noża do sushi. W dwóch poprzednich częściach najpierw był taki mały unboxing, później, później moje drugie, drugie wrażenie na jego temat. No i teraz przyszedł czas na ostrzenie. Tutaj troszkę, troszkę zwlekałem z tym, ile się dało, oglądałem filmy na, na YouTubie, gdzieś tam czytałem sobie różne fora, no ale nadszedł czas, że już muszę mieć go naostrzonego chociaż w miarę, bo, bo jutro planuję robić sushi, także, także zabrałem się za to. Jak widać tutaj, tutaj trochę, trochę bałagan, no ale to tylko woda tak naprawdę, więc to się nic nie dzieje. No i cóż, tak jak wspominałem, do naostrzenia użyłem dwóch kamieni, kamień o gradacji tysiąc i kamień o gradacji sześć tysięcy. No i cóż, nóż naostrzony, tak mi się wydaje, że nie jest to maksimum możliwości, no nie wiem, noża czy też moich, no nie jest on, mógłby być jeszcze pewnie bardziej ostry, no ale pokażę, pokażę co mi tu wyszło, ja sobie go przetrę. Najbardziej popularny taki test z cięciem kartki, kartka, nóż. O, tutaj coś nie poszło. No jakoś to tnie, dużo lepiej na pewno niż, niż, niż to było na początku. No i cóż, ewentualnie jeszcze tutaj mogę, mogę pokazać, jak to jest z tym popularnym goleniem włosów. O, tu sobie trochę zmoczę. Postaram się przybliżyć, żeby to było widać. O, mam nadzieję, że teraz. No i słuchajcie, jedziemy. Tak, no widać tutaj. O. Nóż goli, także, także no dużo, dużo lepiej na pewno niż, niż to było na początku. No i cóż, pozostaje, pozostaje robić sushi, pozostaje używać noża, ćwiczyć, ćwiczyć ostrzenie. Polecam generalnie każdemu sobie chociaż taki kamień tysiąc zakupić i pobawić się trochę w domu. Naprawdę można super efekty uzyskać przy, przy zwykłych takich kuchennych nożach. Na pewno będą dużo bardziej ostre niż po takich różnych osełkach czy tam ostrzałkach. No i tak, no i to by było na tyle. Jeżeli ktoś ma jakieś pytania, oczywiście zachęcam, zachęcam do zadawania, czy to w komentarzu, czy na Facebooku. Dziękuję bardzo za uwagę i do usłyszenia.